Cześć, z tej strony Klaudia, cieszę się, że ze mną dzisiaj jesteście. Chciałam Wam pokazać, jak stworzyłam taki bardzo delikatny czekoladownik, pamiątkę z okazji pierwszej Komunii Świętej. Bazę zrobiłam sobie sama, a papiery to są papiery z Lemon Craft Wood Patterns. Ale robienie czekoladownika zacznę sobie od stworzenia swojego papieru, bo nie znalazłam nigdzie u siebie odpowiedniego zielonego koloru, a chciałam go użyć, więc wybrałam sobie tusz Distress Oxide, właśnie ten papier Mix Media z Happy Color. No i postanowiłam sobie wytuszować kawałek papieru. Ten pierwszy to będzie mata zaraz do przyklejenia zaraz na czekoladownik, a kółeczko jest wycięte wykroikiem z Action. Mam taki cały zestaw właśnie takiego kształtu kółek i też to kółeczko sobie wytuszuję. Jeśli chodzi o matę, na której tuszuję, to jest mata silikonowa. Znalazłam ją właściwie przez przypadek w Action właśnie. I chciałam wypróbować, jak się będzie na niej tuszowało. I ten papier fajnie się trzyma, nie trzeba go właściwie przytrzymywać, nie rusza się przy tuszowaniu i akurat tutaj przy tej kartce bardzo fajnie mi się ta mata sprawdziła. Jest też łatwa do umycia, można ją zwinąć, więc można ją też fajnie przechować, jak ktoś nie ma miejsca. Nie musi być rozłożona. A ta szczoteczka, ten pędzelek, to też jest nabytek z Actiona. To jest właściwie szczoteczka do makijażu, ale do tuszów świetnie się sprawdza. No i była troszkę tańsza niż te, które mamy takie typowo do tuszy u nas na rynku. No niestety, ale szczoteczka postanowiła mi trochę wyłysieć. Nie wiem, czy to widać na filmiku, ale akurat teraz zaczęły jej wypadać trochę włosy. Już używam ich od jakiegoś czasu i dopiero teraz tak właśnie, tak porządnie zaczęły wypadać. Mam nadzieję, że to tylko trochę i że później już będzie dobrze działała. Tutaj już zaczynam oklejać właśnie tą moją bazę. Nie jestem w stanie teraz podać wymiarów tej bazy. Wiem, że grzbiet ma 1,5 cm, tak żeby mi się zmieściła do niego czekolada. Kieszonka jest troszkę mniejsza, bo chciałam, żeby ta baza miała taki kształt książki właściwie zamykanej. Na wysokość baza ma chyba 19 cm, a na szerokość ma 10,5 cm.
Także czekolada na spokojnie tam wejdzie. Papiery sobie podocinałam. Starałam się też użyć takich resztek, które już miałam wycięte z tej kolekcji, więc nie wszystko jest z jednego arkusza. Szczególnie jeśli chodzi o kieszonkę i grzbiety. Ten grzbiet na zewnątrz i w środku czekoladownika. Na zewnątrz, na resztę części docięłam sobie z jednego arkusza, wystarczyło mi, żeby obkleić cały ten czekoladownik. Jeśli chodzi o klej, to to jest klej Magic. Do kartek, do czekoladowników, takich prostych rzeczy bardzo dobrze się sprawdza, chociaż do albumów już używam innego, bo Magic mi troszkę za szybko zastyga i niewygodnie mi się nim pracuje. Wolę do albumów ten klej z Action, ten taki glue. Ale tutaj jest świetny. Starałam się tak dociąć ten papier, żeby te deski były wszystkie, właściwie teraz wyglądają na poziome, ale jak już się zrobi cały czekoladownik, to będzie widać, że chodziło mi o to, żeby były w pionie. Najpierw okleiłam sobie środek, teraz zabieram się za ten czekoladownik na zewnątrz i tutaj bardzo się starałam nie zapomnieć, żeby przykleić wstążkę, no bo przecież czymś trzeba zamknąć, zawiązać ten czekoladownik. Odmierzam sobie połowę z każdej strony czekoladownika i tak mniej więcej na połowie będę przyklejać z jednej i z drugiej strony wstążkę. Wstążkę właściwie ucięłam sobie tak na oko, tak żebym wiedziała, że mi wystarczy jej, żeby zawiązać. Mocuję ją na taśmę dwustronną. Tak mi się najwygodniej wstążki mocuje. Bo szybko chwyta, nie trzeba na klej czekać, bardzo mocno się trzyma. No i tutaj sobie obcięłam taką długość, jaka mi pasowała. No i na wysokości tych moich kropeczek, które sobie zrobiłam ołówkiem na środku, przyklejam tą wstążkę. Wstążka jest szara, taki jasny szary kolor, właściwie trochę wygląda, jakby była srebrna. I teraz już przyklejam sobie papier. Z jednej strony ten papier do scrapbookingu, a z drugiej strony przykleję sobie ten mój potuszowany na zielono kawałek papieru.
Jeszcze sprawdzam, czy mi pasuje, chociaż docinałam na wymiar, ale to czasami różnie bywa, można się pomylić, wolę sprawdzić, czy to jest tak jak trzeba. I na ten zielony papier też przyklejam kawałek z papieru do scrapbookingu, ale najpierw jeszcze użyłam sobie dziurkacza narożnikowego. Dziurkacz jest z TP Craftu. Zaraz go pokażę. I ozdobiłam po prostu rogi tego kawałka papieru, żeby się coś działo na tej kartce. I ten kawałek przykleiłam sobie na tekturę introligatorską, taką dosyć grubą, został mi jeszcze jakiś ostatni kawałek, więc do niczego innego do albumu bym już jej nie mogła użyć, bo nie mam takiej, więc stwierdziłam, że wykorzystam to tutaj. Jest dosyć gruba, więc bardzo mi podniosła ten kawałek, ten papier. I na to już będę przyklejać resztę rzeczy, które sobie przygotowałam. Na ten papier z drewna będzie to zielone kółko, później rozetka i hostia, ale najpierw jeszcze wkleję sobie kieszonkę do środka, będzie łatwiej teraz niż później, jak już będę miała ten przód ozdobiony. Kieszonkę wklejam z takim odstępem od tego dłuższego brzegu, właśnie tak, żeby wyglądało trochę, jakby to była taka książka zamknięta, nie przy samym brzegu. Jak będę później pokazywać czekoladownik, to będzie można zobaczyć, jak to wygląda. Przygładzam sobie ten papier, żeby mi się dobrze przykleiło, no i na wszelki wypadek jeszcze mierzę, czy mi się tam ta czekolada na pewno zmieści. No i właśnie przed chwilą można było przez chwilkę zobaczyć, jak to wygląda. No i tutaj już właściwie tutaj już nic nie podnosiłam, bo wystarczyło mi już dystansu, nie chciałam, żeby to było jakoś mocno wysokie. Tutaj mam hostię. Hostię wycięłam sobie moim ploterem do papieru. Sama sobie je przygotowałam, zaprojektowałam. Sklejam sobie dwie, żeby troszeczkę to było wyraźniejsze na papierze. I tą hostię przykleję na element wycięty też właśnie z tego samego papieru. On jest też z takim drewnianą fakturą.
I wycięty wykrojnikiem z tego samego zestawu, z którego wycinałam ten zielony, to zielone kółko, tylko że jest mniejsze. Tutaj zrobiłam też rozetkę, ale niestety nie pokażę Wam tworzenia tej rozetki, bo to była <laughs> droga przez mękę. Nie umiem, nie lubię robić rozetek, dlatego nie chciałabym Wam tu tego pokazywać. Musiałam ją kilka <laughs> razy poprawiać, ale w końcu na szczęście wyszła. Jeśli chodzi o rozetki, to na pewno można zobaczyć tutorial na kanale u Renaty Chądzyńskiej. I z tego co wiem, to też Asia Szulik pokazywała, jak je zrobić, więc zapraszam Was do nich. Ja no <laughs> niestety nie mogę tego pokazać. Tutaj jeśli chodzi o, wracając do czekoladownika, miałam wyciągniętą tą koronkę, myślałam, żeby ją wcześniej gdzieś przykleić, ale nie byłam pewna. Dopiero jak przykleiłam to wszystko, to stwierdziłam, że a może będzie tu pasować. I przyklejam tą koronkę normalnie na klej, na tego magika, którego używam do tej pory. Po prostu w takich miejscach go nakładam, żeby go nie było widać, jak już przykleję koronkę. Troszkę ją też włożyłam pod tą rozetkę, tak delikatnie, żeby nie było, <clears throat> żeby była troszkę schowana. A jeśli chodzi o te kwiatuszki, które widzicie, to są kwiatki zrobione na kalce, sama je robiłam i wyembosowane białym pudrem do embossingu. Kwiatki miałam już gotowe, robiłam je już dawno, a teraz tylko korzystam. I kwiatki przykleję sobie na <clears throat> klej na gorąco, który tam widzicie, już mi się rozgrzewa. Ale najpierw jeszcze chciałam tam poprawić, bo trochę źle mi się przykleił ten grzbiet na zewnątrz. Jakoś chciałam zrobić tak, żeby tego nie było za bardzo widać. Długo się zastanawiałam, co tam przykleić, ale w końcu stwierdziłam, że wezmę sobie tą wstążkę, którą używałam do zrobienia zapięcia i przykleję ją po prostu na ten grzbiet w kółko, a z zewnątrz zrobię sobie kokardkę, tak że będzie dodatkowa ozdoba po prostu jeszcze na tym czekoladowniku. Teraz Wam pokażę, z czego zrobiłam te kwiatuszki i listki, które będę przyklejać. Kwiatki są z Laserowe Love, a listki są z zestawu z P13. To jest dosyć stary zestaw, jeden z moich pierwszych zestawów stempli. Jeśli chodzi o te kwiatuszki z Laserowe Love, no to <clears throat> nie mam ich zbyt długo, ale już zrobiłam kilka kwiatków i użyłam w pracach. Tutaj właśnie na ten grzbiet przykleiłam taką kokardkę i przykleiłam na nią tą samą perełkę, która jest na kwiatkach.
Tą perełkę przykleiłam klejem na gorąco. A całą tą kokardkę skleiłam też taśmą dwustronną. Tutaj jeszcze przygotuję sobie końcówki tej wstążki. Obcięłam je, żeby nie były postrzępione i przypaliłam zapalniczką. No i tak właściwie będzie się prezentował czekoladownik. Miał być dla chłopca, ale myślę, że dla dziewczynki też się nada. Dziękuję Wam za uwagę. Cieszę się bardzo, że ze mną byliście. Życzę miłego dnia. Ja się już z Wami żegnam, a za chwileczkę jeszcze zobaczycie prezentację całego tego czekoladownika. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!